Chcę cię bardzo i nie mogę chcieć, i mieć chcę ciebie i nie mogę mieć, i dawać wszystko i nie mogę dać, i brać chcę miłość.
Dzień doberek z rana. Majne maszyna, maszyna z rana jak śmietana. Trzy kolory, czyli Zabrze, Smart Gym, 6 rano. Idziemy naginać. Odżyweczka weszła jak szalona. Na pusty żołądek, jak to zwykle. Dzisiaj zetunia, więc jedyne słuszne miejsce, gdzie idzie go spędzić o 6 rano, to jest siłownia. Dopóki jeszcze dzieci śpią, żona śpi, to idzie pozałatwiać wszystko. Rano zakupki, 8 już w domu, myślę 8 z haczkiem. No i potem już dzień wolny, najprawdopodobniej. Jedna rzecz do załatwienia, a potem odpoczywanie. Proszę. Smart już czeka na Marcinka, także lecimy. Na razie trening idzie fenomenalnie, bych musiał powiedzieć. Czekaj, zrobimy aureola. Aureola.
Tu zrobiłem face pull, Cuban rotation, tego nie nagrałem, trap raise, wood chop, teraz wyciskanie wąsko, no i zaczynamy robić teraz bench press. Mam jedną rekomendację najlepszych do tej pory usztywniaczy nadgarstki. Ten oto kolor jest takie pomieszane czerwone z czarnym, takie idealne w punkt i sprawują się bardzo dobrze, dlatego w tych mi się robi najwygodniej. No 130 na 4 close grip to naprawdę dobry wynik. Zrobiłem to, że robię zamianę. Zawsze robiłem wąsko po zwykłym wyciskaniu, a teraz robię na odwrót. Zobaczymy, jak to odczuję siłowo, bo bark na szczęście nie boli w takim ustawieniu ćwiczeń. Także lecimy dusz, tylko żur. 130 na 9. Odcięło prąd. Totalnie. Myślałem przy siódmym powtórzeniu, że jednak pójdzie na 10, ale odcięło.
Myślicie, że idealne poniedziałki nie istnieją? Właśnie, że istnieją i to jakie piękne. Wczoraj wieczorem długie cardio. Wiemy, o co chodzi. No dzisiaj co? Trening 6 rano. Jest 7:50. Marcin idzie do auta. Zrobi zakupy w Biedronce. Potem może zje śniadanie. Zrobi pomidorowo i ôbiŏd. Będzie jakaś godzina <clears throat> 10. Marcin będzie miał wszystko zrobione i ôbiŏd. A moja żona, nie baba, żona, będzie mogła sobie dychnąć. Także same plusy tego poniedziałku i wolnego od kopalni. Także trening idealny. Do tego zrobimy jeszcze bicepsik we <clears throat> Biceps Flex. Fajne to urządzonko. Widzieliście, jakie nabicie na łapach. Wszystko z jedynego słusznego kodu paleciak, który działa od drugiego tańszego produktu minus 25%. Żebyście pamiętali, bo dostaję dużo wiadomości, że mój kod nie działa. Że nie wiem, czy poważnie nie działa, czy po prostu zapominacie, że on działa przy drugim produkcie tańszym. Dlatego warto w tym wypadku zamawiać dwa grube produkty, bo wtedy macie dużo większy procent z kodu, nie? Jak zamówicie, nie wiem, pas i neopreny, to neopreny tam z 200 zł macie minus 25%, więc to jest zajebiste. Gorzej się to ma, jak na przykład <laughs> kupujecie neopreny i skarpety, bo wtedy macie od skarpet naliczane 25%, więc groszowe sprawy, nie? No, także maszyna odpaliła. Jadymy! Jeszcze to karkóweczka dzisiaj se Marcinek pierdyknie na ôbiŏd. Powinno starczyć. Tu się już mizeria czeko. Tu będzie moje śniadanie dzisiaj. Dzisiaj bez żadnego torta, ani ciasta. Kurde, to nie w moim stylu. Kartofle zrobione, zupa się w szybkowarze już robi. Także zostało tylko mięso.
I dzień spełniony, gotowy. Kurwa, co dzisiej ponapierdzielŏł, chłopie, chłopie. Zupa dochodzi. Ja też myślã, za chwila dojda też. Zupa dochodzi, a teraz oczywiście lokowanie produktu, przyprawy KFD do kurczaka, przyprawy do mięs. Zusammen everybody, Sunshine Reggae. Tu, rozumicie? Mieszanko. I zaraz to będzie tu. Dōmy chwila, żeby sie to nasiōnkło. No i potym na patelni podsmażyć z jednej, z drugiej strony i pod przykryciem trocha, żeby fajnie zmiękło. No i ôbiŏd prawie gotowy, a jest godzina, nie wiem, 10, 9:55. Czy istnieje chłop idealny? Istnieje. Tak, fest skromny, idealny. Ja. Mięso przygotowane. Niech trochę przejdzie smakiem. Galaretki mega zajebiste. Polecam. I tak jak mówiłem wcześniej już, porcja to całe 6,9 grama. 6,9. To je rosōł. A jak wōniŏ fajnie. Teraz to do tej pięknej patelni firmy Filipiak. I możecie nadupcać widelcym i wam się nic nie stanie. Tak oto to jest patelnia. Jakby tak wyście w dōma zrobili, to by was baba zabiła, nie? A moja nic. Że na dwie patelnie robiã, <clears throat> bo mięsa jest sporo. Żeby było mało, to jeszcze mi taki mały tutaj funfelek. Co? Co to masz takie brudne? Co na buzi? Marcelek! Tak popierniczasz? Puk, puk. Kto tam? Puk, puk. Kto tam? Tadam! 10:40. Mizeria gotowa, zupa. Patrzcie, jako fajno. Jako gęsto. Karkóweczki. Ino kartofle zostały żōnce do zrobienia. I nudle. Nie, mały? Ty już jesteś prawie śpiący, do spania, tak? Mua. Myślicie, że nie istnieje facet idealny? Na Śląsku istnieje. Nie? Mały kociku. Dawaj tego nupla. <laughs> Wstydzisz się? Pokaż się. Ty.
<laughs> Kociku. Jadymy durś, wdupiōmy żur. Ôbiŏd! Zupa już wdupiōnŏ, zapōmniołch nagrać. Jŏ z takij miski jym. To niy jym z talerza, bo to za mało. Tu ważōm trzi miski. <laughs> Po to było! <laughs>